Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się ponownie w GeoGuessrze i dzisiaj po raz kolejny będziemy walczyć na terenie Polski o jak najlepszy czas oraz o znalezienie ciekawych lokalizacji. Na starcie widzów chciałbym prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji i napisanie jakiegoś komentarza, ponieważ jakakolwiek forma aktywności zachęca mnie do dalszego działania na tym YouTubie, ponieważ powoli jak, jak jacyś nowi widzowie się pojawiają, teraz po, będziemy powoli stawiać kroczki, żeby dążyć do pięciuset subów. Na chwilę obecną, w momencie kiedy nagrywam, jest ich trzysta pięć. Eee, czas ee, zacząć w takim razie. Zobaczymy, co dzisiaj Polska nam szykuje. Teren budowy. Nakaz używania sprzętu ochronnego, spoko. Mm, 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 mm. Okej, Warszawka chyba. Chomiczówka melioracyjna. Żółwia. To jest na pewno w Warszawie, bo Chomiczówka, pamiętam, że jest w Warszawie, ale nie wiem gdzie. Po prostu wiem, że jest w Warszawie ta dzielnica. Yy... No i właśnie, weź to teraz znajdź. Nawet chyba w jakimś utworze było, nie? Chomiczówka, chomiczówka, coś tam, coś tam, pamiętam, było coś takiego. Choszczu... A, myślałem, to jest Choszczówka. Brudno, Saska Kępa. Weź to znajdź teraz, nie? To będzie zadanie. Jakieś Włochy, to, to nie chyba. Stary Ursus, Gocławek, Chrzanów. Mm-mm, to już nie. Obawiam się, że to jest jakaś mała dzielnica, której nie widać na mapie. Kurde. Dobra, trzeba szukać w takim razie informacji. Naprawdę, nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest Chomiczówka. No, chciałbym strzelać, ale no, no, kompletnie nie kojarzę. W sensie wie, wiem po prostu, że to jest w Warszawie ta dzielnica i na tym moja wiedza się kończy. A tu by się okazało, że to jest w Łodzi. Wtedy by był szok, nie? Nie no, Warszawa, ulica Księżycowa. Yy, hmm, gdzie to może być? Dobra, jakieś bloki są Głowackiego, spoko. Jakiś, jakaś deweloperka. Kwitnąca Głowackiego. Przynajmniej wiem ulice jakie są, no ale wiecie, yy, jak nie wiem, gdzie ta dzielnica w ogóle jest, no to yy, za wiele mi ta informacja nie da. Maszewska, dalej jest Chomiczówka, Konrada Kwitnąca. Dobra, jedziemy na północ. O! Wrzeciono, radiowo, cmentarz Wa- Aha, żadna informacja nie jest przecina. Wrzeciono, Międzeszyn, Nadół, Międzylesie. Ehm, no nadal nic nie widzę. Niedobrze, niedobrze. Dobra, jedziemy dalej. No, ta Chomiczówka nie jest taka mała wcale, ale czemu ja do cholery tego nie widzę na mapie? Jak mnie to wnerwia, nie? Że niektóre dzielnice widać, a niektórych nie. A bo ja jestem ślepy i po prostu przeoczyłem ją gdzieś, nie wiem. Może tak jest. O, Wawrzyszew. Wawrzyszew kojarzę też, ale czy ja widziałem Wawrzyszew gdzieś? Ym... O! Wa- jest! Dobra, mamy Chomiczówkę. W końcu, matko jedyna. Ym, radiowo jest. Konrada. Eee, Konrada. Była Głowackiego czy jakoś tak, nie? To droga. Tam była potem melioracyjna, tu jest kwitnąca. Ale weź to znajdź jeszcze, kurde. Żółwia Księżycowa. To jest ta droga, ta, okej, ja jadę tą. Dobra, wróćcie na start, kurde. Oj, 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 zasrana Warszawa. Nie lubię w GeoGuessrze Warszawy dostawać, bo to jest, kurde, taki kloc zawsze.
Tym bardziej, że dropi mi takie dzielnice z reguły, których nie znam, nie? Kwitnąca, Głowackiego to jest kwitnąca. Eee, nie, to nie jest tu. Tu? Jest Głowackiego, dobra, Żółwia. Jest melioracyjna. Jesteśmy na ulicy Żółwiej. Mniej więcej tu. Dobra, mamy to. Lecimy dalej w takim razie. Eee, Godzisz... Godziszka. Kalna. Co to za nazwy są? Mm, Widokowa Południowa, okej. Kalna Godzisz, Godzi, Godziszka. Chciałem Godziszka już powiedzieć. Eee, Bielsko-Biała Lipowa. O, popatrz. No i takie znaki mi się podobają. List to jest Ligota, a nie Lipowa. Czyli Bielsko-Biała jest na północ. Dobra. Eee, Leśnica Szczyrk Lipowa jest. Eee, Meszna, Wilkowica, Wilkowica, Szczyrk. Gdzieś tu to musi być. Kalna jest. Dobra, mamy to. Są Godziszka. Eee, I teraz tak, to jest Żywiecka, to jest Widokowa. Tu jest Widokowa, Kozacko. I teraz, żeby się nie wywalić, e, tutaj mamy ulicę Zachodnią, czyli jesteśmy tu. Dobra. sześć metrów od celu. Lecimy dalej. I co teraz? Droga wewnętrzna, jakieś osiedle z Ponią. To mi za wiele yy, nie powiem, ponieważ ja szukam informacji konkretnej, jak jakiejś miejscowości czy coś, żeby wiecie, żeby mieć punkt odniesienia. Ulica Sosnowa. No dobra, chociaż ulicę znam, ale trochę mało to jest na razie informacji. Yy, przydałoby się więcej. O ty. Ostre deszcze widzę były na tych zdjęciach, tam było dobrze widać, że opady były raczej obfite. Dobra, obszar zabudowany. To jest w ogóle ulica Biała Droga. Ojej, taki obszar z rzadką zabudową. To mi się nie podoba. To obszar zabudowany, ale nie ma miejscowości żadnej. To jest trochę lipa. Same wiochy. Lekkie to to nie będzie do odgadnięcia, to już widzę. Dopóki nie dostanę żadnej konkretnej informacji, to nie ma nic absolutnie na razie. Hmm, hmm, hmm. Moment. A G D Kaczyński. No też to za wiele mi nie mówi. O! Lublin i Bystrzejowice. Mhm. No dobra. A tu co mamy? Lublin, Kazimierzówka, Bystrzejowice. Lublin, tą stronę. No dobra. Nadal trochę mało informacji, ale już trochę lepiej. Świdnik. Czyli jesteśmy... Aha, pod Lublinem jesteśmy po prostu. Okej. Spoko. Mm, no to tak. E, tu jest jakaś główna droga idąca. Kazimierzówka to będą te okolice w takim razie. Na to by wyglądało przynajmniej. Świdnik. Tak, tu wjeżdżamy do Świdnika. Eee, e, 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 e. Czyli to będzie... Idzie tak, więc skoro wjeżdżamy do Świdnika, to... Gdzie to jest jakiś wiadukt? Z tą główną drogą. No nie bardzo są wiadukty. Kalinówka, Świdnik, czyli w tą stronę. No dobra, nie będziemy tu kombinować za dużo. To była Biała Droga coś, nie? Ulica. To jest Sosnowa. Jest Biała Droga. A, jest tu wiadukt, dobra. Zgadza się. Biała Droga, Sosnowa.
E, ja byłem prawdopodobnie tutaj. E, tak do mnie mam. Spójrzmy, przyjrzyjmy się układowi dróg. Tu jest jaka ulica? E, Orzechowa chyba. Jest Orzechowa, dobra, czyli to będzie Magnoliowa. A zresztą jest tabliczka przecież. Dobra, no tak, jest Magnoliowa. Okej, lekko nie było, ale mamy to. Lokacja numer cztery. Co my tu mamy w takim razie? Trzeba się yy, przyjrzeć. Gmina Łask, Sieganów i gmina Sędziejowice Rososza. Łask nie jest gdzieś tu? No właśnie, tu jest Łask. Eee, jedziemy na północ. Dobra, tu są Sędziejowice, Prusków, Rososza i tu jest Rososza. Wyjeżdżam z Rososzy, Siąganów. Czyli co tu? Bo tu. Ym, tutaj oni coś budowali. Budowali jakiś wiadukt. Czyli to będzie tu. No, to będzie tutaj po prostu. Dobra. jedenaście metrów od celu. I ostatnia miejscowość to będzie co? Hmm, Przemyśl Batorego, świetna. Okej, Przemyśl. W porządku. Odgadywable. Eee, hurtownia budowlana. Eee, Rondo Libermana. Dobrze. Tylko to będzie Przemyśl. No to nie wygląda mi na Przemyśl. Może jakaś wiocha pod Przemyślem. To już prędzej. Eee, okna nie. Bo, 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 bo. Mm, Przemyśl. Nie, to chyba Przemyśl jest po prostu. Tak, autobusy przemyskie są. No dobrze. Eee, Podkarpacki Urząd Celno-Skarbowy Word. No dobra, szukamy w takim razie. Eee, mm, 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 Wysokie góry. To jest raczej południowej części, z tego co widzę. Jest Word tutaj. O, bardzo dobrze. Jest Libermana rondo. Jest Batorego. Tak, ja jechałem Batorego. No, dokładnie tak. To jest tutaj. Dobra. trzy metry od celu. Mamy to. Czas wynosi piętnaście minut dwadzieścia jeden sekund. No może to za dobry czas nie jest. Bywały o wiele lepsze, ale jak na to, że lokacje nie były łatwe, szczególnie pierwsze trzy, to myślę, że nie jest źle. Dobra, w tym odcinku dziękuję Tobie, widzu, za uwagę. Mam nadzieję, że miło spędziłeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba, pomóż mi dołożyć, znaczy dołóż swoją cegiełkę i pomóż mi zbliżyć się do pięciuset subskrypcji, będę bardzo wdzięczny. Jeżeli może byłem w, w Twoich okolicach, możesz dać o tym znać w komentarzu, jakąś ciekawostkę napisać czy coś. Ja lubię tego typu rzeczy czytać i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!